No to pora na tego zwłoka kolejnego pacjenta. Spróbuję to rozebrać, zobaczę, zweryfikuję wszystkie części, zobaczę, co tam się dzieje w środku. Ona jest tak samo po zacierce. Może nie w takim stopniu jak ta sto dwadzieścia, bo tu jeszcze jest trochę kompresji, to nie jest aż tak tragicznie. No ale widać tam ślady na tłoku, na pierścieniach, że zacier był. Nie wiadomo jak, jak wał, co, co się z nim dzieje. Czy nie jest tak samo skończony jak w sto dwudziestce. No ale wydaje mi się, że ona może być w trochę lepszym stanie niż, niż ta sto dwadzieścia, bo no chociaż jest jakiś ostatek kompresji. Nie wiem, spróbuję to rozebrać, może zrobię jakiegoś time, timelapsa, jak, jak mi się uda. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby się, oby z tego się coś dało zrobić. No ze sto dwudziestką to jest masakra i ciężki temat strasznie, bo wydaje mi się, że koszt remontu sto dwadzieścia no może, może nie przerosnąć wartości piły, ale może się zbliżyć niebezpiecznie do tego momentu, gdzie już po prostu się to nie opłaci. No a do siedemdziesiątki z tego, co, co mi właściciel mówił, to można, można jeszcze załatwić cylinder i, i komplet, cały komplet góry, no z tym, że jest to tak samo trochę kosztowne, no ale przynajmniej można to gdzieś kupić, oryginalne części. Także spróbuję jakiegoś timelapsa skleić, no i na koniec zobaczymy, co tam się dzieje w środku. Oby nie było tak źle jak ze sto dwudziestką.
Jeszcze zostało mi zdjąć cylinder, koło magnesowe, cewka, wszystko jest pościągane. Z drugiej strony sprzęgło, tu już jest wszystko załatwione. Tylko jeszcze muszę rozebrać iskrownik, cały ten zespół. To jest masakra, co tu się dzieje. Nie wiem, co to jest, jakiś towot, czy co. Tu gdzieś powinien być przerywacz, kondensator chyba jeszcze. To jest chyba przerywacz. Kondensatora to tu nie widzę. Chyba że tam gdzieś jest pod spodem wypchnięty. Ale muszę to umyć, bo masakra z tym jest. No i tak to wyszło wszystko po rozebraniu. Cylinder już jest zdjęty. No i jak widać, jest tak samo zatarty tłok. Te rysy czuć. Czuć pod palcem, one są takie dosyć duże. Te rowki są tak, taki grad jest w niektórych miejscach, tam gdzie się zatarły. Hmm, sworzeń, no nie jest jakiś taki, nie widać po nim, żeby był przegrzany, ale główka korbowodu, no widać, że coś tu się niedobrego wydarzyło. Na korbowodzie niby nic nie czuć jakiegoś Minimalny luz jest. Nie jest tak duży jak, jak w sto dwudziestce. No ale jakiś tam mikroskopijny jest. Cylinder, pierścienie. No, takie już nie najlepsze te przerwy. Zresztą te pierścienie, one tak samo dostały po dupie, bo te przebarwienia to są rowki. One powstały przez to, że właśnie aluminium wtarło się w, w gładź cylindra i, i wytarło takie rowy w nich. To tak samo pierścienie by były do wymiany. A sam cylinder, na nim tak samo są takie plamy jasne. Nie wiem, czy to widać dobrze, czy nie widać. W niektórych miejscach, o tu na przykład, w tym miejscu pod przepłukami widać, jakby był już chrom przetarty. Tu jest strasznie paskudnie od strony tego dolotu. Od wydechu w sumie tak samo. Są rysy. O, widać. No także niestety tłok złapało. Te rysy, no, czuć, czuć pod palcem. Nie wszystkie, ale jest kilka takich głębokich, co już niestety się nic na nie nie poradzi. No ale wydaje mi się, jakby to można delikatnie spróbować przehonować, żeby zagładzić i żeby wyciągnąć to aluminium tam, gdzie było ewentualnie wtarte w niektórych miejscach, chociaż nie widzę tu jakoś za bardzo. Tu w tym miejscu może. No ale tak czy siak góra się kwalifikuje do wymiany, no szczerze mówiąc, bo widać, co się dzieje, jak to wszystko wygląda. Hm. No nie wiem, o ile właściciel znajdzie nowe, oryginalne części, no to dobrze, bo słyszałem, że podobno są, tylko one są, no, nie należą do najtańszych.
No a jak nie znajdzie albo nie będzie można ich kupić, no to ewentualnie można by się ratować honowaniem tego cylindra, no i spróbować zagładzić te wszystkie rysy, te górki, dołki, żeby nie złapało od nowa. No ale ryzyko, ryzyko i tak by istniało, że to by się od nowa po prostu zatarło. No bo to już jest zniszczone tak de facto, no i nic się na to nie poradzi. Co ciekawe, wydawało mi się, że tu jest przerywacz i kondensator, ale to jest tylko jakiś układ elektroniczny, coś chyba na zasadzie tego chipa od Oregona do konwersji z platynkowców na elektroniki bezstykowe. A napęd smarowania pompki tu nie ma zwykłej takiej klasycznej pompki. Po tej stronie nic nie było, tak jak to jest w takich pospolitych piłach. Tylko napęd jest przez krzywkę z wału. W tym miejscu jest krzywka i ona chodzi po takim tłoczku w tym miejscu, a tłoczek pracuje na takiej blaszce. I w tym miejscu na pompce jest takie kółeczko zębate i ta blaszka jest w takiej pozycji. I jak wał się kręci, wtedy ta krzywka naciska na tą blaszkę i kręci tłoczkiem pompki i pompuje olej. Także takie wykombinowane ustrojstwa. To jeszcze nie jest wszystko poczyszczone do końca, bo nie idzie się tego domyć. To było całe zawalone jakimś towotem, nie wiem. Nie wiem, jaki był cel tego w ogóle. To nic nie dawało. W tym miejscu tylko podaje się olej na ten filcowy krążek i, i tak jest smarowany ten tłoczek. Tu nie trzeba dawać smaru ani nic takiego. No także tak by się sprawy miały. Trzeba, trzeba zobaczyć, co i jak z częściami do tego. No i wtedy można podejmować jakieś dalsze decyzje, ale wydaje mi się, że odratowanie tego by było łatwiejsze. No, coś się wylało jeszcze. Non stop coś cieknie. No ale wydaje mi się, że uratowanie tego by było łatwiejsze Bo no skoro można dostać do tego części podobno, no to właściwie nie ma, nie ma się chyba co zastanawiać, tylko według mnie sto dwadzieścia, no nie wiem, wydaje mi się, że wypadałoby sobie dać chyba spokój z tą sto dwudziestką, no bo no nie wiem, to jest ciężki temat i ciężko cokolwiek wymyślić, a ładować pieniądze w takie rzeczy, no to nie jest, nie jest takie łatwe. No a tu do siedemdziesiątki na wale są dwa standardowe łożyska sześćdziesiąt dwa zero dwa. Ten uszczelniacz jest szesnaście trzydzieści na siedem. Po drugiej stronie jest trochę mniejszy, on jest chyba yy, czternaście albo piętnaście na trzydzieści na siedem. Także to by, to by szło dostać. No wał, no korba trochę dostała w dupę. No ale tragicznie jeszcze nie jest. Nie jest jak w sto dwudziestce, że to słychać, jak się normalnie tłucze i no także można by było rozpołowić silnik, założyć nowe łożyska, umyć go jeszcze przed złożeniem, no i poskładać dół. Jak się załatwi części do góry, tłok, cylinder i króciec do gaźnika i sam gaźnik. Tak samo pokrywkę tego filtra tu z, z samym wkładem filtra. No to wtedy by to można było poskładać i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Koszty by były na pewno mniejsze niż przy sto dwudziestce, no a tak jak mówię, sto dwadzieścia, no to może już zostać chyba bardzo drogim i, i dużym przyciskiem do papieru, bo nie wydaje mi się, żeby cokolwiek z tego wyszło. Jeszcze tak patrzę, bo czy wał nie jest krzywy? Ale chyba mi się tylko wydaje, bo w tym miejscu była tulejka na ciasno i po niej chodziło łożysko od kosza sprzęgłowego. Także to może być, chociaż może sama końcówka wału dostała w dupę. No ale mniejsza o to, tego i tak nie sprawdzę, bo nie, nie mam czym, ani jak.
No ale z tą siedemdziesiątką teoretycznie można by się było pobawić, wydaje mi się, bo nie potrzebowałaby tyle roboty i pieniędzy, co ta sto dwudziestka. No może by się dało coś z tego poskładać. Wszystkie przewody gumowe od układu smarowania, one zgniły. Trzeba by było coś, jakieś nowe założyć. Ta pompka pomocnicza, ona coś tam pluła olejem, także powinna chodzić. No i zostaje reszta z kupieniem góry. No bo tu niestety tego chyba się nie ominie, bo nie wiem, wydaje mi się, że szkoda, szkoda się z tym bawić. Można by było, no ale jest bardzo duże ryzyko, że, że to się zatrze z powrotem, bo ten chrom jest taki tak samo nieciekawy tro-, trochę jak przy sto dwudziestce. Nie aż w takim stopniu, no ale no ale nie jest dobrze i tak. No także tak by to wyglądało. Trzeba, właściciel musi coś, coś wymyślić z tymi częściami, albo je jakoś sprowadzić, albo nie wiem. No i ewentualnie jakby się zdecydował, no to można by było coś dalej grzebać. Także to już jest chyba koniec na ten moment. Ewentualnie jeszcze by można rozpołowić ten silnik, ale wydaje mi się, że jak tak samo nie byłoby części do tego, no to nie ma sensu. Także chyba już po robocie, no bo zostało jeszcze domyć resztę tych pokryw, no ale to tak samo wolę, wolę mieć pewność, że to jest sens robić takie rzeczy, bo no naprawdę jest ciężko z tego gówna to wyskrobać, to jest tak zaklejone. A tu jeszcze z, z uszkodzeń to w tłumiku jest dziura, bo odpadła blaszka. To by się może dało jakoś przyspawać na upartego, ale wątpię, czy, czy by coś z tego wyszło. Sprzęgło. Tu o dziwo wszystko było w miarę ładne. Te przewody od smarowania, one tak samo no nie są najgorsze, tylko trzeba pozakładać na nie gumowe węże nowe, bo stare zgniły. Także tak, no to chyba to już na tyle. Przez dłuższy czas się chyba nic nie pojawi.
No bo potrzebuję tych części, a sam tego nie jestem w stanie załatwić w żaden sposób, także to już zależy od właściciela, co on tam wymyśli. No i nie wiem, chyba tyle. Kończę robotę, no i muszę to wszystko tak samo poskładać, posortować, żeby nic nie poginęło, no i tyle. Także no nie jest łatwo.